Cześć, tu Kiara, też e, filmik na szybko, ponieważ e, bateria się szybko ładuje i przepraszam w ogóle za śmieci, no i zacznijmy po prostu. Chciałam, w tym filmie chcę wam pokazać moją przeróbkę, e, prze, e, przeróbkę L P S. Dobra, zacznijmy. E, z takiego pięknego pieska zrobiłam takiego demona. O tak, taki demonek. E, demonek jest bardzo fajny i wygląda tak. Ma on małą dziurkę. To jest serii G cztery, więc się przerobiłam, bo bardzo mi się nie podobało. Więc e, taki, taki oto piesek. E, ma on e, małą dziurkę i to jest serii G cztery i to był taki dodżek, jakby dog, tak dog. E, dziewczynka dog i ja ją przerobiłam. Tak, o. Ła, dobra, więc być może to będzie moja oczka, bo jest cała czarna. Mi się bardzo podoba. Dobra, to wszystko. To cześć, pa! Pa!